SKOK konto firmowe, zalety posiadania rachunku firmowego w SKOKu. Konto firmowe w spółdzielczych kasach oszczędnościowo-kredytowych, SKOK, to interesująca alternatywa dla tradycyjnych kont bankowych, oferująca przedsiębiorcom wiele korzyści. W tym artykule przedstawimy przewodnik po koncie firmowym w SKOK, porównamy je z ofertami bankowymi i przyjrzymy się opiniom klientów. Omówimy także korzyści i wyzwania oraz opiszemy procedurę otwierania konta. Konto firmowe w SKOK, przewodnik dla przedsiębiorców. Konto firmowe w SKOK stanowi interesującą propozycję dla przedsiębiorców szukających alternatywy dla tradycyjnych banków. Jest to rozwiązanie szczególnie atrakcyjne dla małych i średnich przedsiębiorstw, które cenią sobie osobiste podejście i elastyczność w obsłudze finansowej. Konta firmowe w SKOK oferują podstawowe funkcjonalności takie jak prowadzenie transakcji, przelewy online, dostęp do kredytów obrotowych czy finansowania inwestycji. Dodatkowo SKOK często kładzie nacisk na budowanie lokalnej społeczności i wspieranie lokalnego biznesu, co może być wartością dodaną dla wielu przedsiębiorców. Porównanie konta firmowego SKOK z ofertami bankowymi. Porównując konto firmowe w SKOK z ofertami tradycyjnych banków, warto zwrócić uwagę na kilka kluczowych aspektów. Skoki często oferują bardziej konkurencyjne opłaty za prowadzenie konta oraz niższe koszty transakcyjne. Ponadto mogą one proponować bardziej elastyczne podejście do potrzeb klientów biznesowych, zwłaszcza tych działających lokalnie. Z drugiej strony, banki komercyjne oferują szerszy zakres usług i produktów finansowych, a także bardziej rozbudowane platformy bankowości internetowej i mobilnej. Opinie klientów o koncie firmowym w SKOK. Opinie klientów o koncie firmowym w SKOK są zazwyczaj pozytywne, szczególnie w kontekście obsługi klienta i indywidualnego podejścia do potrzeb przedsiębiorców. Klienci cenią sobie możliwość bezpośredniego kontaktu z pracownikami oraz szybką reakcję na zgłaszane potrzeby i problemy. Jednakże niektórzy klienci narzekają na ograniczenia w zakresie dostępności nowoczesnych narzędzi bankowych, takich jak zaawansowane aplikacje mobilne czy funkcjonalności bankowości online. Korzyści i wyzwania związane z kontem firmowym w SKOK. Główną korzyścią konta firmowego w SKOK jest osobiste i lokalne podejście do klienta, które może być szczególnie ważne dla małych i średnich przedsiębiorstw. Dodatkową zaletą są zazwyczaj niższe opłaty za prowadzenie konta oraz transakcje. Z drugiej strony, wyzwaniem może być mniejszy zakres dostępnych produktów finansowych oraz ograniczenia w zakresie nowoczesnych rozwiązań technologicznych. Dla niektórych przedsiębiorców, którzy potrzebują szerokiej gamy usług finansowych, konto w SKOK może nie być wystarczające. Jak otworzyć konto firmowe w SKOK? Procedura krok po kroku.
Otwarcie konta firmowego w SKOK jest procesem stosunkowo prostym i podobnym do procedury w bankach komercyjnych. Pierwszym krokiem jest wybranie odpowiedniej kasy SKOK i zapoznanie się z ofertą. Następnie przedsiębiorca powinien zgromadzić wymagane dokumenty, takie jak wyciąg z K R S, N I P, REGON oraz dokumenty tożsamości. W kolejnym kroku należy udać się do wybranej SKOK w celu wypełnienia wniosku i złożenia dokumentów. Pracownik SKOK pomoże w dopełnieniu wszelkich formalności i udzieli niezbędnych informacji dotyczących użytkowania konta.